Klaudia poprosiła mnie, żebym się nagrała, więc powiedziałam jej, że absolutnie nie. Aż stwierdziłam, dobra, raz się żyje. O, jeszcze zabij mnie tym mikrofonem. Cześć, nazywam się Joanna Stańczyk, w ICAN Institute pełnię funkcję dyrektora finansowego. Pracuję tutaj od ponad 8 lat. Pracę w ICAN lubię przede wszystkim za to, że można się spotkać z bardzo wieloma doświadczeniami, popracować na wielu projektach i wielu płaszczyznach, spotkać się z różnymi firmami, ponieważ networking, który prowadzimy w ramach naszych eventów, wydarzeń, jest dosyć istotny z punktu zdobywania doświadczenia. Lubię również ten dynamizm, jeżeli chodzi o prowadzone przez nas projekty. ICAN daje możliwość rozwoju w wielu dziedzinach. Jeżeli przychodząc do ICAN chcesz się rozwijać w marketingu, równie dobrze możesz za jakiś czas rozwijać się na przykład w szkoleniach otwartych, jeżeli to jest twoją pasją. Patrząc przez moje doświadczenie, ja zaczynałam swoją pracę w ICAN w dziale sprzedaży i po 2,5 roku trafiłam do działu finansowego, za co jestem bardzo wdzięczna prezesom, którzy dali mi możliwość rozwoju w tej dziedzinie. W ICAN sprawdzą się osoby na pewno ambitne, zaangażowane, takie, które nie boją się podejmowania wyzwań, biorą odpowiedzialność za swoje działania, które podejmują, natomiast również takie, które nie boją się popełniać błędów, ponieważ na nich najczęściej się uczymy.